Rotację, rotację i wchodzisz. Nie czekaj, nie czekaj, Marek. Tak. Boksuj, boksuj, boksuj. Boksuj, trzy ciosy zawsze. Tak, dobrze, bardzo. Rotację i trzy ciosy. Wyżej, wyżej, wyżej. Wyżej.
Do przodu cały czas.
Rotację. Rotację. Dobrze. Jedź na nim jedź, tak, dobrze.
Dobrze, dobrze, idź ciąg, ciąg.
Pracuj znowu, Konrad. Po dole bierz. Tam potem zejść. O właśnie.
Boksuj pół dystans.
Tak. Pół kroczku do tyłu i ponowienie.
Boksuj, boksuj.
Długie ciosy.
Dobrze. Trzymaj go.
Prawy na dół, lewy na górę, Konrad. Boksuj, tak.
Serię, serię, Marek. Dobrze, dobrze, bardzo. Jedziemy, jedziemy na nim. Jedziemy. Serię.
Więcej ciosów.
Serię, serię, Marek.
Dobrze, pompuj, pompuj.
I po dole, nic za mało po dole. Teraz
Dawaj, boksuj pół dystans.
Już.
Tak jest.
Już.
Boksuj.